Cześć! Czy nieraz zdarzyło Wam się, że komputer zamiast użyć do otwarcia linku domyślnej przeglądarki, używał systemowego Internet Explorera? Otóż jest na to sposób. Aby to zrobić, wybieramy z menu Start, panel sterowania, dodaj lub usuń programy. Z bocznego menu wybieramy określ dostęp do programów i ich ustawienia domyślne. Zaznaczamy opcję niestandardowa, rozwijamy listę i w pozycji Internet Explorer odznaczamy funkcję włącz dostęp do tego i klikamy OK. Teraz jak widać nasza ikonka zniknęła. W pasku Start również jej nie ma. Dzięki temu sposobowi nie musicie grzebać już w plikach systemowych, obawiając się popsucia czegoś w systemie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.